Wrażliwość roślin na zasolenie gleby zależy od wielu czynników, między innymi od gatunku, a nawet odmiany rośliny, fazy rozwojowej czy warunków klimatycznych i glebowych. Najwrażliwsze na zasolenie gleby są młode siewki. Z czasem roślina tworzy mechanizmy obronne. Za rośliny odporne na zasolenie podłoża uważa się między innymi rokitnik, berberys, sumak, klon polny, głóg ligust pospolity, buraka pastewnego i cukrowego, konieczynę i jęczmień, a także warzywa i rośliny sadownicze – szparagi, szpinak, pomidory, brokuły, kapusta czy jabłko. Popularne zboża, kukurydza czy ziemniaki są gatunkami umiarkowanie wrażliwymi i w ich przypadku objawy pojawiają się dopiero przy większych stężeniach soli. Szczególnie wrażliwe na zawartość soli w glebie są paprocie ogrodowe, iglaki, azalie, różaneczniki, a także wiele drzew i krzewów owocowych oraz warzyw, jak słoneczniki, soja, kukurydza, groszek, fasola, ziemniaki, marchew, cebula, truskawki czy maliny. Odporność na zasolenie w przypadku kiełkowania roślin jęczmienia, pszenicy i żyta jest duża, natomiast kukurydzy i fasoli jest bardzo słaba.